Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a jak widzicie, dzisiaj mamy 8 saszetek z Panini, dopiero co je wyjąłem z samego środeczka. Wyjąłem 4 sztuki, 4 sztuki, zobaczcie, że są poprzekładane. Ja nic nie zmieniałem, czyżby w końcu były raz taka, raz taka, raz taka, raz taka. Nie wiem, nie sprawdziłem wcześniej, a teraz wyciągałem już wcześniej paczki, <laughs> więc nie mam pojęcia. Musimy wybrać sobie jedną losową kartę. Do każdego odcinka będę nagrywał. 6 tych mam. Dodawał jedną taką saszetkę, ponieważ szukam cały czas Lionela Messiego. Nie wiem, ile jest tych kart, nie mam pojęcia zielonego. Możecie mnie uświadomić w komentarzu. Ale jakoś mi się na tą dobrze patrzy. Nie wiem, zobaczymy. Te paczki premium, no tylko dla limitek można zbierać, bo tak to nie jest nic ciekawego. Powiem wam, że no jak cały czas jest w tych paczkach to samo, jakby w sensie, wiecie, że Elite Cut, nie ma Golden Ballera szansy trafić, nie ma Momentum, no to jaki to jest sens otwierać coś takiego, jeżeli nie zbieracie limitek, co nie? Nie ma żadnego sensu. A że ja nie zbieram limitek, a to kupiłem, to ja w ogóle jestem geniuszem. <laughs> Nie no, coś tam niby zbieram te limitki, co nie? Jak już się napatoczy coś, no to jest. No ale zobaczcie, Elite Cuta mamy. I mamy Kwiczek Kwarckelię, przynajmniej tyle, że spoko zawodnik, ale porysowana karta, wy tego nie widzicie, ale no normalnie ma zdarte, o widać teraz, ale mam w ogóle suchą skórę, patrzcie to, no robota na zewnątrz niestety, tak to wygląda. W ogóle palca też rozciętego gdzieś miałem, tutaj mam rozciętego, nie wiem, gdzieś miałem rozciętego, ale trudno. <laughs> Kładziemy sobie, czekajcie, PSG nie mamy, no właśnie, pojedynek robimy, Real Madryt, Barcelona i Atletico Madryt, a tu jeszcze nam dojdzie Anglia LimitedEdition. Ładniejsze są te limitki niż podstawowe. Ale się zacinam, cały czas mówię. Raz ChatGPT mnie w sensie zwyzywał. Robiłem tak, gadałem coś, gadałem, mówiłem i cały czas robiłem zamiast przecinka <laughs> i on napisał coś i za każdym razem jak był przecinek, to on mówił no trzeba zrobić <laughs> i tak się zastanawiał. Ja miałem takie, co jest? Czajcie, AI przedrzeźniało mnie, co nie? Pozdro. Żyjemy w takich czasach, że po prostu AI nas rozwali, mówię wam. <laughs> Eintracht Frankfurt. Logo. Uuu, Lamine Yamal. FC Barcelona. Pięknie. Fajny traf.
Oj, Bradley Barcola, Paris Saint-Germain. Rzadko mi się trafia, w ogóle pas 16, no właśnie, bardzo rzadko mi się trafia. Mam tutaj stertę takich powtórek, wiecie, pojedynczo, to na przykład Barcoli ani razu nie miałem w powtórkach. Lukas Hradecki, Bayer Leverkusen, przepraszam. Luka Jovic, AC Milan z PSV Schouten. Następnie Artur z Bayer Leverkusen i Ulises Garcia. Szkoda, że tego Messiego się nie udało. No ale co, mamy 4 saszetki jeszcze. 3,5 minuty już? Matko jedyna, jak ja się rozgaduję z wami. Zagadujecie mnie, nic nie mówiąc. Nie, ja sam ze sobą gadam. W ogóle ja na co dzień sam ze sobą gadam, bo mam ADHD jakieś. <laughs> Samuel Lino, Atletico Madryt, czyli jest 1 do 1. Tutaj dalej mi skacze ta podkładka. Ajajajajaj, fajnie by było to ogarnąć. Kto to był? Cuibano jakiś? I Frenkie de Jong, kapitan FC Barcelony, bar 10, czyli drugi gol dla Barcy. Liverpool jedyneczka, też rzadkie logo, w sensie rzadkie, często się trafia, ale dużo osób chce kupić. Erling Haaland, Elite Cut, czyli drugi Elite Cutcik. No, ciekawe, czy Golden Baller nam wyleci. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, zachęcam do obejrzenia, ponieważ mamy tam dwa Golden Ballery na jednym odcinku i karta różowa. Więc co? Mamy teraz Rasmusa Hojlunda, srebrnego Silverka Fansa. Odłożymy tam. Z Real Madrid nikt się nie trafił jeszcze. Podejrzane. Ale zobaczmy, co nam wpadnie tu. Mamy Fansa Bradley'a Barcole srebrnego. Następnie niebieskiego Rodrigo de Paula, Atletico Madryt. Kolejną kartą jest Dominator Patrick Schick z Bayer Leverkusen, a z AC Milano Emerson Royal, Vini Junior z Realu Madryt i Yann Sommer Inter Mediolan. Pięknie. No i co? Ile nam saszetek zostało? 6 saszetek nam zostało. Czekajcie. Dobra. Jestem z powrotem. Otwieramy. <clears throat> I co tu mamy? Niebieski niestety. I Amir Murillo, Marsylia. Mark Flekken, Bayer Leverkusen. Ale sklejone karty, denerwuje mnie to strasznie. Lucas Beraldo, Aymeric Laporte, Al Nassr. Tu z Realu Madryt Michael Laudrup. I 2-2-2, znowu remis. Bukayo Saka, srebrny fansik. A mieliśmy niby zbierać tam Anglię, ale czy jest sens? A, zobaczmy, dobra. Jeden gol. Zobaczymy, jaki będzie wynik. A ten Erling Haaland na nas tam patrzy, widzicie? Na Kwiczek Kvaratskhelia patrzy może. Takie, co mnie uciszasz, gość?
Dobra, proszę. Momentum albo fans. No nie, no niebieski znowu. Cristiano Ronaldo przynajmniej, no. Więc to jest traf. Na szczęście Krysia się trafiła. Się trafił, no kurde, Cristiano. Michael Laudrup, tylko że na Silverze. Ej, niesamowite to jest, że ja normalnie w każdym odcinku, jak już trafiam jakiś kolorowy, to zaraz srebrnego też trafiam. Mason Greenwood. Marsylia. O, przepraszam. Ona Yamahi. Olympiakos. Pireus. Wojciech Szczęsny, tak jest. 3-3. Już myślałem, że nam odskoczy Real Madryt, a tutaj mamy Kennetha Taylora. Magician. Teraz z lewej otworzymy. Zróbmy tak. I patrzę teraz, jaka magia. No i Elite Cut, no nie. Szkoda. Mamy Elite Cuta Enzo Fernandeza, Argentyna. Trzeci Elite Cut. Masakra. Jorrel Hato, Silver. Następnie Mike Maignan, AC Milan. Co tu się dzieje? Kurczę, no sklejone. Andrew Rabiot, Marsylia i Dominator Amine Gouiri, Olympique Marsylia, 18. I mamy Solakisa. Następna saszeta. Co to będzie, co to będzie? Dmuchniem. O, odwrócone. Ciekawie. Nahuel Molina. 3-3-3. Znowu <laughs> mamy remis. Pedri 4, dobrze. O to chodzi. Jesteśmy na Camp Nou. Halo, panowie, ogarnijcie się. AC Milan. Yusuf Fofana. Kolejnie Dominator Jonathan Burkardt. 18. Eintracht. I zobaczmy, zobaczmy. Wezmę tak, żeby autograf jak będzie, to żeby nie porysować. Jarkunia, Botafogo, srebrny i czerwony Hakan Çalhanoğlu. Jeden kolor chcę, naprawdę. Ile set paczek trzeba otworzyć, żeby trafić inny kolor niż czerwony, niebieski i różowy. Naprawdę. Ile można. Albo chociaż momentum. <laughs> Dobra. Zobaczmy sobie, co jest na tej pierwszej specjalnej karcie. Magician Christian Pulisic. Następnie Brahim Diaz, no i jest remis znowu. Masakra. Barbossa, Danilo Barbossa, Alex Baena, znowu jest remis całościowy. Nie no, hit, to jest niesamowite po prostu. I zobaczmy fansa. A, tutaj jest fans. Sadio Mane, srebrny z Al Nassr. I tu jest czerwony Gerard Piqué. Legenda FC Barcelony, legenda Hiszpanii. Piękny traf.
I została nam ostatnia saszetka z tego openingu, więc czekajcie. Inter, Stefan de Vrij, Real Madryt, Endrick. No i po jabłkach. Ciężko, ciężko. Tutaj jeszcze spoilery. A, masakra. Mika Godts, Kylian Mbappé. Road to FIFA World Cup nie trafiliśmy żadnego. Ale rzadkie te karty jakieś. Niebieski Morgan Rogers i Højlund srebrny. Højlunda trafiliśmy już na samym początku, więc lipa jak nie wiem. Czemu tego Sadio Mane tutaj odłożyłem? Do klubu odłożyłem. Najwidoczniej. Dobra, i zobaczmy sobie na szybko, czy coś nam się trafiło. Już myślałem, że było coś. Ale nie, niemożliwe. No niestety, no. Real Madryt pokonuje FC Barcelona, Atletico Madryt na samym końcu rozgrywek. Masakra. Co tu się wydarzyło? No, Bellingham trafił jedną brameczkę. W ogóle naszymi najlepszymi trafami są 3 Elite Cuty. Zresztą trochę dość tych Elite Cutów. Mógłby coś ciekawszego się trafić, na przykład numerowane karty. Proszę. No i co? Z lepszych trafów jeszcze mamy dwie czerwone, 4 niebieskie, z czego Cristiano Ronaldo jeden. Tu mamy niebieską i tam niebieską. Są nasze najlepsze trafy. Kiepawo, kiepawo. No nie będę ukrywał przed wami, że nic ciekawego się nie trafiło, ale możecie zerknąć w poprzednie filmy i może tam coś ciekawego wpadło. Jeżeli nie oglądałeś, jak trafiłem dwa momentum, no to musicie zobaczyć kanał i na pewno znajdziecie. No i co? Cześć, żegnam was, zostaw łapę, suba, komentarz właśnie po sobie, jakiś dłuższy. Co ci przeszkadza tutaj? Może ta podkładka jest do dupy. Trudno. Musicie napisać i pokazać mi, że jesteście częścią tego kanału. A ja lecę, ponieważ muszę się napić i usypiam. <laughs> Więc żegnam was. Cześć!